Nowi my w I T. Nowi my w I T. Różnorodność nie ma granic. Różnorodność nie ma granic. Dzień dobry, zaczynamy kolejny odcinek naszego podcastu, w którym rozmawiamy tym razem o różnorodności. Jak to jest z tą naszą różnorodnością? Jak podchodzą do tego firmy? Czy jest to już coś powszechnego, naturalnego dla nas, czy temat, o którym stale powinniśmy gdzieś przypominać? No i dzisiaj mam zdecydowaną ekspertkę w tym temacie, razem ze mną Tina Sobocińska. Dzień dobry, Tina, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Edukatorka, wykładowczyni H R for Future. No właśnie, jak to jest, Tino? Tak mówię o tej różnorodności. Z jednej strony tak dużo czytam w ostatnim czasie na ten temat, tak dużo rozmawiam, obserwuję, słucham. Zastanawiam się, czy jest to dla nas coś już takiego naturalnego, powszechnego, czy to jest coś, co dopiero powoli jest wprowadzane na polski rynek, do polskich firm. Różnorodność, coś oczywistego, czy jednak mimo wszystko pewnego rodzaju nowość?
Różnorodność i inkluzywność. Myślę, że to są dwa takie bardzo ważne, połączone ze sobą pojęcia, które bardzo przekładają się na praktykę. Żyjemy w bardzo dynamicznym świecie i to jest szalenie ważne, żeby uchwycić, jak jesteśmy różnorodni, jak potrzebujemy też włączenia do różnych działań, które są związane w kontekście naszej rozmowy z rynkiem pracy. Także są firmy, które mają od lat wypracowane dobre praktyki, rozwiązania, pracują nad tym wspólnie na różnych poziomach organizacji. I są też takie firmy i organizacje, które jeszcze są na początku drogi, albo nawet wydaje im się, że ten temat może ich nie dotyczyć. Więc myślę, że na polskim rynku mamy zarówno takich pracodawców, którzy bardzo dużą uwagę i, i bardzo dużo działań inwestują w to, żeby ich zespoły były różnorodne, żeby pracownicy, którzy są w organizacji, czuli, że mogą być sobą, że mogą również w różny sposób wyrażać swoją różnorodność. Ale też są takie organizacje, które naprawdę powinny do tego tematu bardzo się przyłożyć, w sensie zaangażować.
Mhm.
I jest bardzo dużo argumentów, dlaczego to jest ważne.
No właśnie, dlaczego to jest ważne?
Podam kilka z nich. Pierwszy to jest to, że jesteśmy w tym momencie w świecie, gdzie panuje rewolucja technologiczna. I nasza różnorodność, inkluzywność daje nam przewagę nad technologią. Jesteśmy mniej zastępowalni niż technologie, które myślą bardzo często w podobny sposób. Więc jednym słowem, dzięki temu, że jesteśmy różni, że mamy różne punkty widzenia, różne perspektywy, możemy wypracowywać znacznie lepsze rozwiązania dla naszych klientów. Myślę tutaj o rozwiązaniach biznesowych. Możemy w zupełnie inny sposób patrzeć na ten sam problem, więc tutaj też technologia nas nie zastępuje dzisiaj jeszcze, bo mamy po prostu zdolność, żeby wypracowywać różne rozwiązania, im bardziej różnorodni jesteśmy, ale to nie tylko o to chodzi, żebyśmy byli różnorodni, patrząc na nasz wiek, na, na przekrój również osób, które reprezentują różne narodowości w naszej, w naszych firmach, czy jakiekolwiek inne też te, takie perspektywy i twarze różnorodności, różnorodności, ale ważne też jest, żebyśmy mogli tą różnorodność wykorzystać poprzez słuchanie pracowników, stosowanie różnych ich pomysłów na rozwiązania właśnie biznesowe, ale też wsłuchiwanie się w ich potrzeby, które powodują, że mogą w pełni w naszych organizacjach wykorzystać potencjał. I organizacje różnorodne, inkluzywne mają lepsze wyniki finansowe, na to są dane, mają też znacznie lepsze rozwiązania pod kątem odpowiedzi na potrzeby swoich klientów. Zarówno też klienci są bardzo różnorodni, więc tutaj też mamy bardzo dużą szansę na to, żeby spełnić różnego rodzaju oczekiwania. I też te organizacje są bardziej atrakcyjne dla różnych talentów, które przyciągają. Więc jednym słowem to się po prostu opłaca. I dlatego w momencie, kiedy myślimy o różnorodności, inkluzywności, bardzo ważne jest, żeby po prostu w środowisku pracy pomyśleć o tym, jaką organizacją dzisiaj już jesteśmy, jakich mamy klientów i do tego dostosowywać różne praktyczne rozwiązania.
Czyli tak naprawdę myśląc o tym, że chcielibyśmy rozwijać naszą firmę, chcielibyśmy nazywać się firmą przyszłości, bez różnorodności chyba nie ma na to szans w dzisiejszym świecie.
Absolutnie. Po pierwsze, nie ma szans. Tak jak powiedziałam, jesteśmy dzięki temu bardziej konkurencyjni, ale też jesteśmy bardziej atrakcyjni jako pracodawca, bo przyciągamy różne talenty i w momencie, kiedy osoby o różnie, różnych też, tak jak powiedziałam, różnorodność ma różne twarze.
Mhm.
To mogą być osoby w różnym wieku, różnej narodowości, różnej orientacji seksualnej. Różne po prostu mogą być, bo mówimy teraz o neuroróżnorodności w naszym świecie. W związku z tym możemy naprawdę przyciągnąć bardzo różne talenty i jeśli te talenty w organizacji mogą czuć się bezpiecznie, mogą czuć również, że ich potencjał jest wykorzystywany, czyli mogą proponować różne rozwiązania, które zmieniają i firmę, i zmieniają też ofertę dla klientów, to po prostu wszyscy na tym wygrywamy. A dla młodych ludzi, dla młodego pokolenia różnorodność, inkluzywność jest absolutnie rzeczą oczywistą. W badaniach młodzi ludzie z pokolenia Z mówią, że w takich organizacjach chcą pracować. Co więcej, dla nich to jest tak naturalne, że bardzo często nawet w ogóle o tym nie mówią. Także to jest nie tylko przyszłość, ale to też jest absolutnie teraźniejszość.
Od wielu lat doradzasz wielu firmom i to naprawdę największym firmom na naszym rynku. Ja absolutnie nie będę pytać ciebie o konkretne nazwy firm, ale zaobserwowałaś właśnie jakieś zmiany pracując z danym miejscem, z daną firmą. Zauważyłaś, że jeżeli pracujący tam ludzie otwierają się na różnorodność, chcą zmienić swoje zasady pracy, doboru pracowników i tak dalej, rzeczywiście poprawiło to ich sytuację, czy finansową, czy w ogóle sytuację na rynku.
Tak, zdecydowanie. Tak jak powiedziałam, są, są firmy, które są bardzo na tym etapie za, e, zaawansowane i robią to właśnie dlatego, że widzą efekty. Widzą efekty, które zarówno odbijają się na kulturze organizacyjnej firmy, na łatwości dostępu talentów, bo jeżeli mamy dobrą reputację, dbamy o różnorodność, inkluzywność, to najczęściej jest tak, że to jest, to są organizacje, które są bardzo dobrze postrzegane zarówno przez pracowników, którzy rzadziej z tych firm odchodzą, czyli mamy mniejszą rotację, ale też łatwiej jest nam zachęcić talenty z zewnątrz. Więc te organizacje, które są świadome i nad tymi tematami różnorodność, inkluzywność pracują, zarówno na poziomie zarządu, liderów, edukują, uświadamiają, pokazują dobre praktyki, ale też dają przestrzeń pracownikom, którzy mogą podejmować różne inicjatywy, tworząc, tworząc społeczności w, w, w ramach firmy, pokazując również szeroko przykłady, jak ta różnorodność, co ona dla nich oznacza, w jaki sposób oni ją rozumieją, definiują. To, to po prostu są firmy, które na rynku wygrywają. I to jest bardzo ważne też, że to są firmy, które nie ustają w swoich wysiłkach, żeby różnorodność, inkluzywność była coraz bardziej realna, autentyczna w ich organizacjach, żeby była dostrzegana na wszystkich poziomach i również widoczna dla pracowników, bo badania na przykład Boston Consulting Group pokazały, że wiele firm ma w swojej strategii różnorodność, inkluzywność, ale tylko dwadzieścia procent pracowników mówi, że widzi tego rezultaty na co dzień w pracy, czyli widzi jakieś działania, widzi jakieś, może się zaangażować w jakieś programy czy kampanie, które właśnie różnorodność, inkluzywność promują.
No tak, bo co innego jest wpisać sobie w założenia rzeczywiście, że promujemy różnorodność i na tym się opieramy, a co innego rzeczywiście w codzienności to praktykować i wdrażać. Wiesz, a gdyby ktoś teraz słuchał nas i pomyślał sobie, no ja pracuję w takiej firmie, w której nie ma tej różnorodności, w której nie, nie dba się aż tak bardzo o pracownika i chciałbym coś zmienić. Od czego zacząć? Czy trzeba zmienić podejście do rekrutacji? Czy trzeba zmienić e, jakieś założenia firmy? Co, jaki pierwszy krok wykonać, żeby właśnie tę różnorodność wprowadzać?
Pierwsze pytanie to jest pytanie, po co chcemy być różnorodni i inkluzywni, czyli bardzo dobrze jest odnieść się do biznesu. Na przykład możemy zaobserwować w naszej firmie, że mamy bardzo różnorodnych klientów, a w naszej organizacji mamy na przykład, brakuje nam kobiet. To jest bardzo częsta motywacja dla firm, które właśnie zainwestowały w różnorodność płci i dają coraz więcej możliwości, szans, wręcz ukierunkowują swoją rekrutację na to, żeby przyciągnąć coraz więcej kobiet. Właśnie dlatego, że to jest ważny temat biznesowy. Skoro mamy w organizacji różnorodne zespoły, w tym zespoły, które odzwierciedlają, są lustrem naszych klientów biznesowych, to mamy większe szanse, że nasza praca i nasza oferta będzie dostosowana właśnie do tych klientów. I ten element biznesowy ma bardzo duże znaczenie, żeby właśnie zaangażować biznes. Żeby działania, w które często wierzymy, bo to są działania na poziomie naszych wartości, na poziomie naszej intuicji, że tak powinniśmy robić, albo widzimy, obserwujemy na rynku, że coraz więcej firm właśnie inwestuje w programy wspierające różnorodność czy inkluzywność.
Mhm.
Natomiast jeżeli zdefiniujemy sobie argumenty biznesowe, to będzie łatwiej nam zaangażować w to biznes. Będzie łatwiej również to zmierzyć.
I tutaj drugim takim elementem, do którego zachęcam, jest to, żeby w momencie, kiedy określimy sobie, po co chcemy być różnorodni i w jakich obszarach ta różnorodność jest nam potrzebna, żebyśmy również ustalili sobie jakieś mierniki, bo to, co mierzymy, bardziej nam się udaje zrealizować. I też istotne są takie działania, które wzbudzą motywację wewnętrzną, czyli dobrze jest też przyjrzeć się naszej organizacji, jacy jesteśmy, jacy jesteśmy pod kątem demograficznym, społecznym, czy nasza różnorodność, inkluzywność powinna skupiać się na wspomnianych przeze mnie kobietach, bo w wielu organizacjach dzisiaj w Polsce jeszcze widzimy, że mamy mało naprawdę reprezentantek kobiet w, zarówno na wysokich stanowiskach, a mamy w tej chwili dwa lata na to, żeby szczególnie w firmach, które są notowane na giełdzie, zbudować odpowiednią reprezentację kobiet w zarządach i radach nadzorczych i to jest bardzo ważny temat.
Mówisz o tej nowej dyrektywie Unii.
Dyrektywie Unii Europejskiej, tak, ale też, też możemy popatrzeć sobie na niższe poziomy w organizacji. Być może brakuje nam kobiet w technologiach, być może brakuje nam kobiet, albo odwrotnie, mamy na poziomie rekrutacji pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent kobiet, ale one potem gdzieś znikają. Czyli w tym naszym pipeline'ie nagle się okazuje, że im wyżej w piramidzie stanowisk, tym kobiet jest mniej. Więc możemy popatrzeć na dane, jaką dzisiaj jesteśmy organizacją i pod to ułożyć działania, które będą różnorodność, inkluzywność wspierać. Pięknym tematem jest neuroróżnorodność. Mamy coraz więcej świadomości dzięki rozwojowi neuronauki, jak pracuje nasz mózg i w jakich warunkach jesteśmy produktywni. I to też jest twarz różnorodności, której się dzisiaj uczymy. Więc edukacja zarówno o tym, w jakich warunkach najlepiej pracujemy, bo zgodnie z zasadami neuroróżnorodności wiemy, że każdy ma inny system operacyjny mózgu, ale jednocześnie wiemy też, że są osoby neuroatypowe, które w inny sposób postrzegają świat, a mogą być znakomitymi te- talentami w naszej organizacji, więc przygotowanie gruntu dla tych osób też jest bardzo ważnym etapem. I e, też wracam do twojego pytania, od czego zacząć w procesach, które mamy wewnątrz firmy. Na pewno rekrutacja jest bardzo ważnym procesem, bo to jest taki często wąskie gardło. Albo możemy szeroko zapraszać talenty do naszej organizacji, czy wręcz skupić się na tych grupach, które są niedoreprezentowane, dając szansę oczywiście osobom, które mają odpowiednie kwalifikacje, albo możemy tym talentom zamknąć drzwi. Więc jednym słowem na pewno bardzo ważne jest to, żebyśmy zarówno przejrzeli takie procesy właściwie od początku do, do, do końca tak zwanego cyklu życia pracownika w organizacji, skupiając się na tych, które są najważniejsze, a tak naprawdę mamy trzy takie duże kroki.
Mhm.
Po pierwsze, w proces rekrutacji, kogo rekrutujemy, kogo promujemy, awansujemy. Tutaj też musimy być świadomi, żeby nie okazało się, że mamy różnorodne zespoły, ale ciężko jest przebić się pewien sufit i iść wyżej w organizacji, więc ta różnorodność, inkluzywność też powinna być zadbana w procesach promocji wewnętrznych. I oczywiście w takich etapach, które potem dotyczą już różnych potrzeb pracowników na różnych etapach i ich funkcjonowania w organizacji.
Dobrze, czy w takim razie ta rekrutacja powinna wyglądać inaczej? Przyzwyczailiśmy się do jakichś standardowych rozmów, całe legendy przecież krążą o tych słynnych historiach, spotkaniach z rekruterami. Gdyby ktoś chciał właśnie zmienić swoje podejście, jak ta rekrutacja powinna wyglądać ze strony, no właśnie, pracodawcy, a później chciałabym zapytać się ciebie też od strony pracownika, czy na przykład y, powinniśmy od razu na rekrutacji, będąc na przykład osobą różnorodną, atypową, opowiadać wprost, mówić o tym w procesie rekrutacji, czy też nie, ale powiedzmy od strony pracodawcy. Jak powinna wyglądać taka rekrutacja? Na co się powinien pracodawca otworzyć, nastawić? Jak do tego przygotować, żeby zrobić to profesjonalnie i tak jak należy?
Inkluzywna rekrutacja to jest rekrutacja, która zakłada przede wszystkim ten aspekt merytoryczny, czyli mamy rekrutację na konkretne stanowisko, rolę, więc tutaj musimy też być bardzo transparentni odnośnie kryteriów merytorycznych, kogo poszukujemy. I najlepiej jest, jeżeli patrząc na, na tą stronę inkluzywną, staramy się być jak najbardziej obiektywni. Czyli patrzymy na kryteria, które są naszym głównym wyznacznikiem, kogo poszukujemy, a mniej na te wszystkie elementy, które mogą spowodować, że pewne osoby nie mają szans w rekrutacji.
Mhm.
Czyli musimy mieć też świadomość naszych tak zwanych biases, tak? Czyli uprzedzeń czy pewnych schematów myślenia, które mogą w rekrutacji stanowia-, stanowić wąskie gardła. Czyli przede wszystkim kryteria merytoryczne powinny być dla nas najważniejszym wskaźnikiem, a to, czy to jest kobieta, czy to jest osoba po pięćdziesiątym, pięćdziesiątym roku życia, czy to jest osoba, która jest introwertyczna czy ekstrawertyczna, absolutnie powinno mieć, nie powinno mieć znaczenia. I na to musimy też zwrócić uwagę, zarówno jako menedżerowie, którzy rekrutują, jak i osoby, które są rekruterami, żebyśmy jak najmniej narzucali naszych schematów myślenia i stereotypów, które wszyscy mamy, ponad te kryteria merytoryczne. I to jest też ważne, żebyśmy edukowali się, żebyśmy rozmawiali o tym, w jaki sposób różne sytuacje mogą wpłynąć na nasze decyzje rekrutacyjne i, i mieli świadomość, że tak naprawdę najważniejsze jest to, jakie kryteria spełnia ta osoba, czy jest w stanie, czy ma potencjał do uczenia się, czy ma spełnia konkretne wymagania danego stanowiska. Natomiast na przykład, jeżeli mam przed sobą kandydata, który jest zdenerwowany, który mało mówi, żebyśmy nie przyjęli założenia, że ta osoba jest nieprzygotowana do rozmowy albo że nie zależy jej na tym stanowisku, tylko inkluzywnie starali się dać tej osobie przestrzeń, czas na to, żeby się oswoiła z tą sytuacją. Czyli na przykład rekruterzy mogą w ten sposób przejrzeć swoje standardy rekrutacji, żeby proces był zaplanowany i przewidywalny, żeby nie stawiać osoby, która jest kandydatem w sytuacji, której jest zaskoczona, na przykład rozmową telefoniczną, gdzie jest w jakimś miejscu, gdzie nie czuje komfortu, w jakim może przedstawić najlepiej swój potencjał.
Ale wiesz, tak sobie myślę, że bardzo często, nie wiem, słyszałam o takich zasadach w czasie rekrutacji, że mm, Pracodawcy, rekruterzy lubią postawić osobę, e, która przyszła właśnie, stara się o pracę, w takiej nietypowej sytuacji, trochę stresującej, trochę zaskakującej, po to, żeby sprawdzić, jak właśnie taka osoba zachowuje się w nietypowych, stresujących sytuacjach. I tak myślę sobie, czy odchodzimy od tego typu myślenia, czy zależy od stanowiska, na które rekrutujemy, czy...
To jest clue. To jest clue, dlatego powiedziałam o kryteriach stanowiska, bo jeżeli jest element zarządzania stresem ważny w roli, która jest w procesie rekrutacji, to oczywiście powinniśmy to sprawdzić.
Mhm.
Pytanie, w jaki sposób zrobić to świadomie, zrobić to profesjonalnie, żeby osiągnąć efekt, bo naturalne jest też w, roz-, w trakcie roz-, rekrutacji, kiedy kandydatowi zależy na rozmowie, to również poziom stresu z jego strony jest wyższy. Więc możemy to zrobić, jeżeli to jest wymóg stanowiska. Natomiast um, uważam, że nie ma sensu, żeby podlegać, poddawać stresowi każdego kandydata, e, mimo tego, że to nie jest kryterium jego sukcesu e, w danej roli. I takich przykładów możemy dużo mnożyć. Są rekruterzy, którzy stosują testy, e, testy, które e, mają też zweryfikować na przykład umiejętności analityczne kandydata. Te testy też powinny być bardzo dobrze dobrane, pod warunkiem, że te umiejętności faktycznie występują na tym stanowisku. Bo zetknęłam się też z rekrutacjami, gdzie testy są rutynowo przedstawiane kandydatom, natomiast nie są potem wykorzystywane te umiejętności w ogóle. Więc powinniśmy racjonalnie podchodzić do tego, biorąc pod uwagę również to, że inkluzywność zakłada szacunek do różnorodności, do każdego kandydata, z którym mamy kontakt, do każdego pracownika, z którym mamy kontakt. Więc wszystkie um, zasady rekrutacji powinniśmy naprawdę dostosować do, do wymogów, nie narzucając, nie proponując, nie stosując też czegoś, co jest zbędne, bo to niczemu i nikomu nie służy.
Gdybym była kandydatem do pewnej firmy i zostałabym zapytana właśnie dziś o wiek, preferencje, orientację seksualną, rozumiem, że takich sytuacji w ogóle nie powinno mieć miejsca. Takie sytuacje są niedopuszczalne i to jest coś, co powinno nas zaalarmować, zasygnalizować nam, że, że to miejsce pracy, jeżeli chcemy nastawić się na tę różnorodność, nie będzie dla nas odpowiednie, prawda?
Absolutnie. Musimy mieć świadomość i myślę, że wielu kandydatów, szczególnie młodego pokolenia, ma znakomitą świadomość, o co można pytać i co też jest możliwe już nie tylko na etapie rekrutacji, ale w środowisku pracy, kiedy jesteśmy w firmie. Więc miejmy świadomość jako pracodawcy, czy jesteśmy liderami, czy jesteśmy w zespołach H R, że nie tylko absolutnie krytycznym jest to, żeby budować dobry wizerunek naszej firmy, bo w ten sposób przyciągamy najlepszych pracowników i zatrzymujemy w firmie najlepszych pracowników, ale wszystkie Inne zachowania, czy sposoby działania, czy pytania, które mogą być na etapie rekrutacji niewłaściwe, mogą być absolutnie szybko wychwycone przez, przez pracowników, przez kandydatów. Więc zdecydowanie, jeśli jesteśmy kandydatem, słyszymy pytania, które nie powinny paść w rozmowie rekrutacyjnej, to każdy, te, które wymieniłaś i każdy, który, który jest, każda osoba, która chce pracować w dobrym środowisku pracy, w firmie, która ma dobrą kulturę organizacyjną, na pewno od razu poczuje, że zapala się czerwona lampka i najprawdopodobniej takiej oferty nie przyjmie, bo będzie projektował sobie, że projektowała sobie ta osoba, że takie zachowania też są akceptowalne w firmie na co dzień.
A jakie nie powinny paść?
A absolutnie myślę, że każda szanująca się firma nie tylko ma świadomość ryzyk wizerunkowych, ale też ryzyk prawnych, które są związane z przekraczaniem tak, tego typu granic.
Czytałam jakiś czas temu wywiad z osobą neurotypową, która powiedziała, że starała się o pracę w firmach, które deklarowały, że są otwarte na różnorodność, na neuroróżnorodność i za każdym razem, kiedy sama otwarcie mówiła o tym w procesie rekrutacji, yy, albo finalnie tej pracy nie dostawała, albo szybko była zwalniana. Czy w takim razie to jest informacja, którą powinniśmy otwarcie dzielić się przy procesie rekrutacji my jako kandydaci i mówić o tym, że jesteśmy właśnie osobą neurotypową, czy też nie? Czy to jest rzecz, która, którą warto poruszyć, nie warto poruszyć? Czy to jest już kwestia indywidualna, żeby zrobić to zgodnie z własnym sumieniem?
Myślę, że tutaj jest kilka poziomów odpowiedzi na to pytanie. Po pierwsze, na ile czy neuro, neuroatypowość, neuroróżnorodność, czy jakiekolwiek inne informacje, które wiemy o sobie, mogą mieć wpływ na naszą pracę. Jeżeli to jest formalny wymóg, żebyśmy poinformowali pracodawcę, bo na przykład potem będziemy mieć podlegać badaniom medycznym, które wykażą, że mamy jakiegokolwiek rodzaju czy chorobę, czy, czy niepełnosprawność, która może wpłynąć na funkcjonowanie w pracy, czy otrzymanie takiego, takiego potwierdzenia medycznego, to na pewno powinniśmy o tym mówić, bo to jest i tak informacja istotna, która, którą pracodawca potem będzie posiadał. Z drugiej strony, jeżeli ta informacja nie jest wymagana z, z perspektywy medycznej, czy jakiejkolwiek innej, bo różnorodność, tak jak mówiłyśmy, ma bardzo róż, dużo twarzy, to jest decyzja indywidualna. To jest decyzja indywidualna, czy chcemy o tym powiedzieć. Absolutnie, jeżeli to jest informacja prywatna, nie czujemy się jeszcze bezpiecznie, czy uważamy, że w ogóle pracodawca nie powinien mieć tego typu informacji o nas, to mamy prawo zachować to dla siebie. Także tutaj naprawdę każdy z nas um, może postawić takie granice, jakie są mu potrzebne. I też bardzo ważne jest to, żeby potem w momencie, kiedy już jesteśmy w organizacji, bo są różne informacje, które dostajemy na wejściu. Dostajemy informacje, że są różne społeczności, które funkcjonują, które są w, w firmie, które są liderzy różnych grup, które, którzy zapraszają do kontaktów dosyć szybko. Są też bardzo dużo takich informacji w ramach pre-onboardingu, które otrzymują kandydaci, więc na tej podstawie też możemy zobaczyć, ocenić, wyczuć, jak, do jakiej organizacji wchodzimy. Możemy też znać osoby z tej firmy, które już funkcjonują i to też będzie dla nas jakaś wskazówka, w jakim stopniu chcemy od początku być otwarci i mówić o naszych elementach różnorodności. Także to jest naprawdę w dużej mierze decyzja indywidualna i bardzo wiele osób podejmuje ją dopiero wtedy, kiedy już jest w organizacji, poznaje zespół, poznaje kulturę organizacyjną i decyduje, w jakim stopniu chcą nawet zaangażować się, żeby być czy samorzecznikami, czy liderami różnych społeczności. I to bardzo często są też bardzo ważne takie elementy, które decydują o tym, jak długo i w jakim zakresie chcemy myśleć o tej firmie, o tej organizacji. Obserwuję, że im bardziej firmy są otwarte, transparentne, autentyczne w swoich działaniach, tym nie tylko różnorodność jest barwniejsza w, w tych organizacjach, to znaczy ma różne twarze, ale jednocześnie wszyscy mają poczucie, że nie ma znaczenia, czy ja działam w networku kobiet, czy działam w networku osób, które są neuroatypowe, czy mam jakiekolwiek inne swoje działania, które wierzę i chcę się zaangażować, to czuję się sobą. I to jest taki element, który nie różnicuje ludzi w ramach firmy, tylko wręcz powoduje, że integracja z, z firmą bardzo rośnie.
No i właśnie taki zaangażowany pracownik zdecydowanie chętniej przychodzi do pracy i wkłada właśnie więcej swojego serca, co przekłada się na...
Zaangażowana i taka osoba, która czuje się też bezpiecznie w organizacji. Więc podobnie jak ważne są wszystkie programy, dobre praktyki, działania, które budują różnorodność, inkluzywność, podobnie istotne są takie mechanizmy w firmach, które mogą spowodować, że jeśli obserwujemy jakieś niewłaściwe zachowania, to wiemy, w jaki sposób je zgłosić. Czyli wszelkie działania antydyskryminacyjne, procedury, które mają spowodować, że wiemy, do kogo skierować jakieś sytuacje, zachowania, które nas niepokoją, albo dotyczą nas samych, albo dotyczą innych współpracowników. To też jest bardzo ważne, ale pomiędzy takim etapem, kiedy już coś zgłaszamy, co nas niepokoi, bardzo ważna jest edukacja. I zachęcam firmy, i te, które mają w tej chwili już zaawansowane programy w zakresie różnorodności, i te, które jeszcze nie rozpoczęły, żeby edukacja stała się takim absolutnie naturalnym i ciągłym elementem naszego funkcjonowania w organizacji. Bo różnorodność, inkluzywność dla tych firm nawet, które są zaawansowane, to nie jest absolutnie dzisiaj koniec drogi. Cały czas pracujemy nad tym, żeby właśnie łączyć pracowników, a takim e, absolutnie społecznym klejem jest kultura organizacyjna, wspólne wartości, wspólne działania.
Na sam koniec tego naszego dzisiejszego spotkania, gdybyś miała wymienić takich kilka najciekawszych, dobrych praktyk, które zauważyłaś, czy to w firmach polskich, czy zagranicznych, które właśnie działają zgodnie z nastawieniem na różnorodność, inkluzywność. Przychodzi ci coś konkretnego do głowy, coś, co można wziąć dla siebie?
Oczywiście, jest ich bardzo dużo. Po pierwsze uważam, że bardzo ważne są Działania strategiczne i komunikacyjne, żebyśmy pokazali na takim etapie już w ogóle wejścia do organizacji, żeby widzieli to kandydaci, żeby widzieli to pracownicy, żebyśmy o tym komunikowali, mówili, jak ważna jest różnorodność, inkluzywność w naszej konkretnej firmie i co w tym zakresie robimy, żeby nie tylko rozumieć, że tak, jesteśmy różnorodni, chcemy być różnorodni, ale też podejmujemy konkretne działania. Więc strategia, komunikacja w tym zakresie. Bardzo dużo firm teraz nastawia się na działania E S G, czyli te w zakresie środowiska, spo-, działania społeczne i w zakresie radu, ładu korporacyjnego. Więc to też jest moment na to, żeby pokazywać, że w ramach na pewno S, czyli tych działań społecznych, mamy przestrzeń na różnorodność, inkluzywność. Druga rzecz to działania oddolne, które powodują, że pracownicy mogą, jeśli chcą, a wiele osób ma taką potrzebę, zaangażować się właśnie w to, żeby tworzyć różnego rodzaju społeczności, działania, sieci kontaktów, ale które nie są z kolei wyłączone dla innych pracowników. Czyli na przykład, jeśli zapraszamy kobiety na jakąś ciekawą, inspirującą sesję dotyczącą równowagi płci, zaprośmy wszystkich pracowników, bo być może będą tym tematem też zainteresowani mężczyźni, a wręcz dobrze byłoby, żeby byli zainteresowani. Jeżeli tworzymy jakiś panel dyskusyjny, to też zadbajmy o to, żeby różnorodna, różnorodni reprezentanci wypowiadali się w tym panelu. Czyli takie działania, które mają nam jakby dać takie furtki do tego, żebyśmy inkluzywność naprawdę traktowali inkluzywnie, bardzo otwarcie. I ostatnia rzecz, zachęcam do tego, żeby mierzyć to, co chcemy osiągnąć, komunikować progres w tym, jak, jak, jakie mamy działania i jak one wpływają na nasze ambicje w tym zakresie, bo to po prostu pozwala nam też dążyć do, do konkretnych celów i osiągać efekty.
No i myślę, że teraz nikt nie będzie miał wątpliwości i mam nadzieję, że będziecie mogli sobie wziąć z tej naszej dzisiejszej rozmowy, z tego naszego spotkania kilka konkretnych podpowiedzi i wskazówek, jak tę różnorodność wprowadzać i pielęgnować właśnie w waszych firmach. Tina Sobocińska, H R for Future, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
I ja mam takie marzenie, że mam nadzieję, że za dwa, trzy, cztery lata będziemy mogły ponownie porozmawiać i zobaczyć, jak wiele od czasu tej naszej dzisiejszej rozmowy się zmieniło. Oczywiście najlepsze.
Niech tak będzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do zobaczenia.